Bez powodu, on nawet jej nie dotknął i nic jej nie zrobił.
Szczekał czy coś?
On się bawił czymś.
Od raz szczeknął dlatego.
Nie, on się bawił czymś. On coś tam robił, po prostu chodził, nie? A ona go u- uderzyła.
To ja na nie boli.
Ja jej też strzeliłam.
Lena i Łukasz tańczą.
I, Karoli, ja i, Kar- i Karolinie strzeliłam, że uderzyła psa. On nic jej nie zrobił, on dosłownie chodził obok mnie i on nic nawet jej nawet nie dotknął. Biedny piesek.
Ona, ona mu nic nie zrobiła, złapała go, nawet go nie ten.
No ale wtedy ona go strzeliła. Tak po prostu podeszła do niego, w sensie no ona siedziała i tak do niego. Jęka.
Dobra.
Ja do niej podchodzę i ty, co ty robisz?
Karolina. Trzeba go przytrzymać, ja dopiero po ciemku wyjdę, ja mam tak nogi biedne, a on cały czas śpi. No, weź go pomiziaj albo go poczesz, nie wiem, rób coś.
Mam zrobić e, tutorial Emilii.
Nie, ty musisz robić lekcje.
A mi się opłaca iść na te dwa dni do szkoły?
Robić lekcje, powiedziałam Lenka.
A mi się opłaca iść na te dwa dni do szkoły?
Zawsze.